Dziewiętnaste Mistrzostwa Polski Księży w halowej piłce nożnej to wielkie wydarzenie. Liczę na to, że przyjadą księża, piłkarze, ale nie tylko, z całej Polski. Wiele diecezji już zgłoszonych jest około dwudziestu drużyn. Myślę, że będzie więcej. Także wielka uroczystość sportowa w wydaniu księży w naszym mieście i na obrzeżach Opola.
Zwłaszcza że wiemy, że przecież drużyny piłkarskie księży z powodzeniem grają w różnego rodzaju turniejach, meczach. Ba, mieliśmy kiedyś tutaj swoją drużynę dziennikarzy połączoną z księżmi właśnie.
Oj, wiele takich meczów było, w, którym te, w których też brałem udział. Rzeczywiście to się ciągle dzieje, natomiast chcę zapewnić, że poziom tych mistrzostw Polski księży jest naprawdę wysoki. Są drużyny, które z sobą regularnie trenują, które się spotykają, które naprawdę reprezentują dobry, dobry poziom, także będą to ciekawe rozgrywki.
No i turniej, który rozpocznie się dwudziestego ósmego, będzie miał swój finał dopiero pierwszego marca.
Tak, dwudniowy turniej, bo najpierw faza grupowa w czterech halach w Komprachcicach, Dąbrowie, w Chrząstowicach i tu w Stegu Arenie, natomiast ta faza pucharowa w Komprachcicach w hali, natomiast tak zwany mały finał czy, czy turniej pocieszenia obok Stegu Areny w Toyota Park.
No i oczywiście turniej jest zawsze okazją do spotkań, ale też i spotkań z kibicami, bo zawsze przy tego typu okazjach to ma być takie wspólne kibicowanie i wspólne bawienie się.
Tak, wstęp oczywiście wolny do wszystkich hal, zapraszam i zapewniam, że będzie wiele atrakcji dla kibiców z ciekawymi nagrodami, mini quizy, konkursy, także będzie się działo i myślę, że kibice również za to, że będą pięknie dopingować drużyny księży, będą też mogli, ci, którzy będą mieli szczęście, wygrać bardzo atrakcyjne gadżety, sprzęt sportowy, piłki, tudzież koszulki z autografami niektórych piłkarzy.